Cześć, witajcie. W tym filmie chciałbym zaprezentować Wam dwa nowe czujniki w ofercie Steinela. Czujka zmierzchu NIGHTMATIQ I Q oraz NIGHTMATIQ I Q plus. Zapraszam. Wielokrotnie po wyborze oświetlenia przestrzeni wokół budynku zdajemy sobie sprawę, że chcielibyśmy, aby te oprawy załączały się automatycznie. Niestety nie występuje wersja, która by nas satysfakcjonowała. Naprzeciw tym problemom przychodzi Steinel. W swojej ofercie ma bardzo wiele różnych czujników ruchu i czujników zmierzchu, które każdy może dopasować do koloru elewacji, kształtu budynku oraz do przestrzeni czy pomieszczenia, w jakim chce, aby one działały. Dzisiaj zajmiemy się czujnikami zmierzchu. Czujnik zmierzchu, tak jak przed chwileczką powiedziałem, NIGHTMATIQ I Q oraz NIGHTMATIQ I Q plus. Dwie nowe czujki, które weszły do oferty Steinela. Co możemy o nich powiedzieć? Antracytowy kolor, bardzo popularny. Kształt, bardzo fajnie przylega to do ściany budynku, nie zaburzając całej wizji projektanta czy inwestora. A czym się różnią? NIGHTMATIQ I Q, NIGHTMATIQ I Q plus. Czujnik I Q ma możliwość regulacji progu czułości zmierzchowej między jeden a siedemdziesiąt pięć luksa, NIGHTMATIQ I Q plus między jeden a tysiąc luksów. Możemy do czujnika podłączyć maksymalnie tysiąc watów przy podłączeniu bezpośrednim, oczywiście przy obciążeniu o charakterze ohmowym, ale te czujniki należą już do produktów z serii Connect, czyli mogą się komunikować z innymi produktami Steinela, a jutro można powiedzieć, że nie tylko Steinela, po Bluetoothie, tworząc sieć, dzięki której produkty mogą się ze sobą komunikować i na przykład jedna z grup włączy kolejną. Czyli przychodząc do budynku, oprawa, która będzie przed budynkiem, wykryje naszą obecność i wyśle informację do oprawy w wiatrołapie, która załączy się wcześniej, pomimo że nas jeszcze bezpośrednio nie widzi. Tak samo w drugą stronę. Czujniki czy oprawy wewnątrz budynku mogą załączyć oświetlenie przed budynkiem, jeżeli na przykład będziemy wychodzić na zewnątrz. Ale wróćmy do naszych czujników NIGHTMATIQ.
Załączamy wieczorem, wyłączamy rano. I Q Plus oprócz innego zakresu natężenia światła, które przyjmuje, ma jeszcze dodatkową zaletę. Możemy wymusić czy zastrzec przedział czasu, w którym ma działać. Przykład? Jeżeli w lecie o godzinie piętnastej zrobi się ciemno, bo będzie burza, będzie mocne zachmurzenie i natężenie światła wokół czujki spadnie, dajmy poniżej pięćdziesięciu luksów, bo dajmy taki próg, żeśmy wybrali w trakcie programowania, to przy standardowej czujce światło się załączy. Ale my w NIGHTMATIQ Plus możemy powiedzieć, że światło oczywiście ma się załączać, kiedy będzie poniżej pięćdziesięciu luksów, ale nie wcześniej niż o godzinie siedemnastej czy dziewiętnastej. Tak samo oświetlenie ma zgasnąć rano, ale nie później przykładowo niż o godzinie ósmej nad ranem. Nowa seria, nowe możliwości. Możliwość podłączenia bezpośrednio opraw lub połączenia w sieć dzięki Bluetooth. Coraz więcej produktów, coraz szersza możliwość rozbudowy całej sieci. Zapraszam do śledzenia naszych rozwiązań. A teraz zobaczcie, w jaki sposób programujemy tę czujkę, jakie możliwości mamy w aplikacji. Zapraszam. Wybieramy aplikację Steinel Connect. Dodajemy nowy produkt. Wyszukuje nam produkt w naszym zasięgu. Jest to I S Digi NIGHTMATIQ. W naszym przypadku NIGHTMATIQ I Q Plus. Możemy, jeżeli znajdziemy kilka takich czujników, wywołać go do odpowiedzi poprzez, y, wy-, wybranie oczka. Oprawy podłączone do czujnika się załączają, czujka mruga na niebiesko. Możemy, jeżeli chcemy, zmienić nazwę tego czujnika, na przykład na czujnik koło drzwi wejściowych. Wszystko w zależności od tego, jak chcemy później łatwiej odnajdywać poszczególne komponenty całego systemu. Wchodzimy, dodajemy akuratnie produkt do naszej sieci. Łączymy się z czujnikiem. Następuje teraz transmisja danych. Połączyliśmy się już z czujnikiem. Mamy wybrany tryb NIGHTMATIQ. Możemy ustawić czas, o którym mówiłem wcześniej, czyli najwcześniej włączenie o godzinie siedemnastej. Możemy oczywiście to zmienić na godzinę, którą chcemy, dwudziesta pierwsza. Najpóźniejsze wyłączenie o godzinie ósmej. Jeżeli na przykładowo puszczamy dom o szóstej, możemy sobie ustawić na szóstą zero zero.
Możemy dodatkowo wybrać jeszcze tryb oszczędny, gdzie zaznaczamy godzinę, przykładowo dwudziestą drugą czy dwudziestą trzecią, do tego, żeby światło się wyłączyło, a przykładowo o trzeciej zero sześć, o czwartej zero sześć włączyło ponownie. Czyli będziemy mieli taką sytuację, że jeżeli będzie ciemniej niż w tym przypadku dziesięć luksów, możemy to oczywiście zwiększyć jak tylko chcemy. Jeżeli będzie ciemniej niż siedem luksów, ale nie wcześniej niż o dwudziestej pierwszej, światło czujnik załączy. Później o dwudziestej trzeciej, między dwudziestą trzecią a czwartą zero sześć światło automatycznie się wyłączy. Później, jeżeli będzie dalej ciemniej niż siedem luksów, światło się załączy i najpóźniej wyłączy się o godzinie szóstej rano. Jeżeli oczywiście przed szóstą, czy ewentualnie, jeżeli tu zmienimy godzinę na dziesiątą, to jeżeli będzie przed dziesiątą jaśniej niż siedem luksów, światło oczywiście automatycznie się wyłączy. Pomiar natężenia światła sprzed chwili da nam wartość sto dziewięćdziesiąt jeden luksów. Zawsze możemy sobie zmierzyć, jaką jasność mamy teraz. W tym celu wyzwalamy pomiar i za kilka sekund będziemy mieli wartość sto dziewięćdziesiąt trzy luksy. Możemy sobie ustawić zmierz wartość natężenia światła o konkretnej godzinie. Nie wiemy, co to znaczy pięć luksów, nie wiemy, co znaczy siedem luksów. Zmierz jasność, która będzie o godzinie szesnastej, siedemnastej i od niej ustaw próg z-, zadziałania. Po ustawieniu tych wszystkich funkcji wysyłamy je do urządzenia. I tutaj, co powiedziałem wcześniej, możemy ustawić grupy opraw, przypisać te czujniki do współdziałania z innymi grupami. Tutaj dla przykładu są grupy, które stworzyłem w trakcie innych, y, prezentacji na oprawie R S Pro pięć tysięcy sto oraz na downlightach. To jest wszystko, co jest potrzebne, żeby czujnik był zaprogramowany i gotowy do działania. Jeżeli interesuje Was tematyka przedstawiona w tym filmie, zapraszam do śledzenia naszych social mediów. Jeśli pojawiły się jakieś pytania, zapraszam do kontaktu pod filmem, kontaktu mailowego lub telefonicznie. Do zobaczenia!